Siemanko, pewnie wielu z Was zastanawiało się kiedyś, jak wbić dużo pucharków w grze Clash Royale. Wychodzę Wam naprzeciwko z tym. Ostatni balans nie był za ciekawy dla wielu graczy. Pojawiło się mnóstwo useless decków, denerwujących, irytujących, no takich, których się często nie da wybronić aktualną metą, chyba że masz równie upośledzony deck. Za przeproszeniem mówiąc. No i ostatnio grając sparring odkryliśmy z ekipą WVS bardzo ciekawą opcję. Jest to magiczna pałeczka, która pomoże nam wybrać idealny deck pod aktualny sezon, pod aktualne warunki. Wybieramy sobie slocik, już tutaj się bawiłem wcześniej tym, klikamy sobie te trzy kreski, czy cztery, trzy kreski, klikamy tą zieloną pałeczkę. Generuje nam nowy deck, jeśli klikniemy oczywiście yes i proszę, idealnie X-Bow z Bomb Towerem, co ja gadam, z Barbarian Hutem oraz pompką. Dodatkowo mamy dobrą obronę, mamy Earthquake'a, jakbyśmy się nie umieli przebić, to zostawiamy się po prostu trzema budynkami, przez co przeciwnik nie przejdzie, a my Earthquake'ujemy po prostu towera przeciwnika i BM-ujemy go, żeby bardziej go zdenerwować. Kolejny deck sobie możemy wylosować. Jest to Hog z bandytką i Freezem. Musiał być ten Freeze, bo inaczej no, nie dałoby się grać, tak? To by był zbyt skillowy deck wtedy. Generujemy sobie jeszcze jeden deck. W sumie nie jest jakiś mocno upośledzony. Lumberloon, proszę bardzo, brakuje Freeza tylko. Kolejny X-Bow z trzema muszkieterkami tym razem. Trzy muszkieterki dostały fajnego buffa. Były i tak useless. Teraz faktycznie można coś nimi zdziałać. Dobrze, że znerfili wszystkie bomby, i Bomb Towera, i Balona, i Giant Skeletona, bo to było naprawdę zbyt OP, jak zabijał powiedzmy balon Princeska albo Dart Goblina. Dalej losujemy sobie kolejny deck. No widzicie, mnóstwo decków nam dobiera, idealnie pod aktualny sezon nadchodzący i jeszcze ten kończący się, bo pamiętajcie, został prawie tydzień sezonu. Wprowadzili balans i aktualizację tydzień przed końcem sezonu, żeby każdy mógł sobie wbić potężne 7 czy 8 tysięcy równie potężnymi dekami. Więc jeżeli Was odcinek zainteresował, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz jakiś, co mogę jeszcze nagrać, co byście sobie obejrzeli jeszcze u mnie na kanale. Może jakiś inny poradnik, jak być najlepszym w tej grze. No, widzicie, deki są naprawdę potężne, idealne na aktualną metę. Możecie sobie zobaczyć na przykład takiego Anabana. Założę się, że on wybierał deck również tym sposobem. A to jest najlepszy gracz. Top 1, 3 razy, 3 odznaki za top 1. Ostatnio Smurfem skończył top 3 z 12 levelem, więc kto jak kto, Anaban akurat się zna na tej grze, jeżeli on używa magicznej pałeczki. Wy też możecie zacząć. Ja nie będę może już przedłużać. Życzę miłego dnia, wieczoru, zależnie kiedy to oglądacie. Na razie.